Siemanko, siemanko, to będzie trzeci odcinek już chyba dzisiaj wstawiony, dlatego że będzie wstawiony 3 jako trzeci, więc nie wiem, nagrałem dużo odcinków, ale no audio się zepsuło. Polecam zostawić suba, łapkę, no i tyle. Też zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka z tej serii, gdzie zrobiłem naprawdę, odpaliłem serii teksturpaka dopiero w połowie filmu, ale zrobiłem mega dobrą akcję z tym teksturpakiem, więc polecam obejrzeć. Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, to tutaj polega na tym... Co? O Boże. Polega to na tym, że gram Minecrafta bez dźwięków na 1.15.2, czyli z lagami i na tym teksturpaku, który też mi wytwarza lagi. Pierwszy raz gram na tej mapie. No, can we team? Na pewno nie, i tak będą się teamować, dlatego że i tak zawsze kiedy tutaj gram, to każdy ma teama i nie wiem. Mam ochotę iść na inny serwer, bo naprawdę lubię tę grę, ale no każdy ma tutaj teama naprawdę cały czas. To nie widzę sensu tutaj w tym. Tam jest. Dawaj mieczyk mi na początek. Skrzynki mi poprawiły humor od razu. Mega dobry lód. Nie gonię go. Nie widzę sensu w tym. Udaję, że chcę z Insoja. Oczywiście nie biorę z Insoja. On już wziął itemki, więc to jest pewne, że nie biorę. On ma złoty miecz. No i zlizał. Więc no, bo przepraszam, jestem przyzwyczajony do tego, że to mówię. Więc przepraszam, bo to na pewno cringe'owo zabrzmiało. A w sumie cały mój content. Przy dla hejterów. Czy no hejterzy to zawsze czegoś dopatrzą. Ale to mniejsza. No i klata by się jeszcze przydała, to by było sztos. On tą skrzynkę obrabała całą. Tak. No mamy przynajmniej killa, no to ten film będzie raczej wstawiony. Gram dużo filmików bez aut i będzie trudno znaleźć potem tamten normalny. Nie wyrzucam, dlatego żeby ludzie nie mieli tego.
No szkoda, że tu nie mogę przyjść. No w sumie 1.15.2 bugi. O, dobra. No, ta gra mi na pewno poprawiła dzień. Więc czuję się zadowolony już. Żeby drop mi spadł z żelazną klatą, to już w ogóle by było fajnie. O, typek. Co on robi? Dobra, zginął. Ledwo, tak szczerze. Który serca? 2 kile. Dobra, ten film na pewno będzie wstawiony. Tak przegram jak debil. No i też, mordo, nie miałeś klaty, ale miałeś buty. Co miło mi się też zrobiło. A się to lutował, nie? No. Myślałem. Wyrzucę raczej nie. Czekaj, czy to lutował? No, raczej chyba było lutowane. No, nie, wyrzucę niepotrzebne itemki, które się nikomu nie przydadzą. Już tych, które się mogą komuś przydać, nie wyrzucę. Więc mam dwa fragi i to jest spoko gra jak na razie. Znaczy, no na pewno będzie wstawiona. Ale tak przegram. No tak mi się kurna audio nie nagrało. No chyba, no audio się raczej, jeżeli audio się tyle razy początki nagrało, to teraz też się film nie nagrało, więc wziąłem typa, mam wrażenie. Nie wiem. Nie wiem, ten film to po prostu nazwę audio mi się nie nagrało, ale fajny odcinek czy coś w tym stylu. Dobra, klata, klata, please. Klata jest najważniejsza. Ciekawe, ile teamów jest. Bombę dostaję chyba na internet. On ma klatę, nie? No można byłoby go przeraszować. Dobra, lecę go. Może, to możliwe, że przegram. To przez to, że go będę raszował teraz, ale lecę. On ucieka przede mną, on chyba nie ma miecza. Dobra. Umiem z wędki grać. No jeśli no i zadałem, przepraszam. No ciekawe, ile miał HP, to szczerze, że mało miał, bo w ogóle zobaczę potem na powtórce, czy ja pewnie miałem mało serc i no to nie zwróciłem uwagi. No ale szkoda, myślałem, że wygram. No i to będzie koniec tego odcinka raczej, bo chciałem jedną grę zagrać. No i no to się z wami żegnam i elo.